Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszym naszym gościem jest Ten Typ Mes, raper, współzałożyciel wytwórni alkopoligamia kropka com. Witam Cię, Piotrze.
Witam Cię, Filipie.
E, mam do Ciebie takie pierwsze pytanie związane trochę z nazwą naszego projektu, bo w-, według nas Polska składa się z wielu warstw społecznych i tak dalej, intelektualnych i też z wielu różnych przywar. I jeśli mógłbyś, to którą z tych warstw mógłbyś obrać, żeby Polacy tego nie mieli, jakąś wadę, czy, albo w ogóle ludzie, jeśli nie Polacy.
No to trudne pytanie, bo obieranie cebuli yy, to też kojarzy się z, z Polakami cebulakami, czyli, czyli z piętnowaniem yy, z oczywiście zabawnym i, i poprawiającym humor wszystkim, którzy myślą, że tymi cebulakami nie są. Piętnowanie naszych, naszych narodowych przywar, naszego takiego zastaw się, a postaw się, różnych przekomicznych rzeczy związanych z polskością i to taką polskością, której chcielibyśmy unikać promocji na świecie, a ja myślę, że to czasem jest nawet trochę piękne. Na przykład to, że jest tak brzydko. Że z jednej strony mamy wszędzie naćkane te billboardy i one wiszą i każda mała firemka ma po prostu większy billboard niż swoją działalność. Ogłasza się po prostu jak światowa korporacja, wiesz. Wjeżdżasz do jakiegoś małego miasteczka i jest tego odpyty, na co oczywiście naj, moją uwagę zwrócił bardziej Filip Springer, że to, że to jest takie zagadnienie typowo polskie. Ja myślałem wcześniej, że, że to może różne, różne narody mają, a, a jednak głównie my. No i że jest to też unikatowe. Na przykład. Nie odpowiedziałem zupełnie na twoje pytanie, ale zaczęliśmy rozmowę.
<laughs> Czyli ja wiem, wiem, bo bardzo też w innych wywiadach mówiłeś też kawałek Janusz Andrzej Nowak, tam mówisz o tych polskich, że tak powiem, walorach, jeśli mogę to tak nazwać, ale nie ma czegoś takiego, że rzeczywiście ludziach cię denerwuje i już po prostu nie możesz z tym wytrzymać? Coś takiego właśnie typowego dla Polaków? Nie, czy po prostu wszystko jest dla ciebie, podoba ci się to?
Znaczy, jest mnóstwo cech, które mnie doprowadzają do szału, ale czy, czy to jest typowe dla Polaków? A nie, może mi coś podpowiesz, co na przykład ciebie irytuje, to ja yy, podpiszę się pod tym albo na przykład skonfrontujemy się.
Co mnie na przykład irytuje, to ma, ma, ma jakiś, ma jakiś urok jak dla mnie to, że każdy Polak taki typowy zna się na wszystkim, że ostatnio na przykład był mecz w tenisa Radwańskiej i przypuszczam, że połowa osób, która oglądała, wcześniej nie widziała nigdy tenisa, ale myślę, że komentowała, jak ona powinna grać i dlaczego.
Tak, to prawda, to jest hmm, takie eksperctwo po prostu.
Upowszechnione, no to jest cecha nasza, ale nie wiem, czy tylko nasza.
Dobra, to teraz takie gorące pytanie, które jest ostatnio na topie, a propos imigrantów, ponieważ nie wyraziłeś jednoznacznej opinii, ale powiedziałeś, że jednak, yy, wiesz, powołując się na moralność, że jednak bardziej tak niż na nie. I czy byłbyś w stanie nawet kosztem swojej popularności i fanów, sprzedaży płyt, stanąć za jakąś opinią i bronić do końca? Na przykład Don Góralsko się wypowiedział i zalała go fala hejtu, że przyjąłby imigrantów.
Każda z tych kwestii jest bardzo skomplikowana. I moja odpowiedź, bo też nad nią chwilę myślałem, na pytanie dziennikarza Wyborczej, była, była przemyślana i była jednoznaczna, dzieliła to. Więc mogę powtórzyć, bo nic lepszego nie wymyśliłem, chociaż y, zmieniły się trochę okoliczności i granice się raczej zamykają niż otwierają od czasu tej mojej wypowiedzi. Jest kwestia polityczna i ona jest mega trudna. Jest kwestia ludzka, czyli że przychodzi ktoś i po prostu nie ma nic i to jest kwestia ludzka i ja pomagam. Natomiast kwestia polityczna jest mega skomplikowana i nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Tęgie głowy znacznie mądrzejsze niż ja i to trochę wracamy do pierwszego pytania o polskie przywary. Ja się nie czuję absolutnie ekspertem od polityki zagranicznej i tego, które granice są trzeba otworzyć, które uszczelnić. Przecież to są arcyskomplikowane rzeczy. Wiesz, tęgie łby, które, wiesz, trzęsły systemami, yy, teraz nie wiedzą, co zrobić, więc tym bardziej ja nie wiem, co zrobić w kwestii politycznej. Nie mamy takiej sytuacji, że na ulicy ktoś podchodzi do nas, yy, bo właśnie tu przyjechał i naprawdę nie ma nic, nie wiem, nie pił od trzech dni. Już naprawdę robi się tak, że trudno będzie ci sobie moralnie z tym poradzić, jak zorientujesz się, że ten gość naprawdę ma wyschniętą mordę i wiesz, i, i, i to jest gość, któremu naprawdę potrzeba dać szklankę wody. Mm. Nie mamy takiej, ja się nie zetknąłem z taką sytuacją jeszcze, ale nie wahałbym się absolutnie pomóc temu człowiekowi, wziąć go do siebie do domu i upewnić się, że, yy, że jego stan zdrowia nie będzie zagrożony.
A co by było, gdyby taki mes sprzed piętnastu lat wysłał teraz demówkę do Alkopoligamii? Zostałby przyjęty w szeregi wytwórni?
To jest mindfuck już kompletny. <laughs> O losie. Myślę, że, myślę, że tak, no. Tak.
A gdyby...
No nie myślę o sobie z tamtych czasów jako o chujowym raperze. Myślę, że byłem dość sprawny w tym, co robiłem. I jeżeli pojawiłby się, pojawiłby się taki gość z, z, z tymi wersami, no to powiedziałbym mu, wiesz, no może twoje rymy nie są za mądre, ale gdzieś widzę w tobie potencjał, no może się rozwiniesz, jakoś wyskoczysz z tego dresu i z ciężarówki i, e, i coś tam jeszcze z tego wyniknie ciekawego.
Czy, czy... A w którym momencie zdecydowałeś, że kurczę, to jest to, ja będę to robił już do końca życia albo bardzo długo?
Na samym początku.
Okej. To jeszcze mam kolejny...
Bardzo, bardzo nie chciałem iść w jakiekolwiek inne kierunki rozwoju zawodowego.
A to nie to, że tak, że nie chciałeś iść do pracy i podjąć jakiejś pracy konkretnej, a można było dzięki, wiesz, na, na...
Myślę, że jest to kurwa najbardziej konkretna praca, jaką można sobie wyobrazić.
No, no wiadomo, ale to innego ty...
Otóż wiąże się ona... Nie, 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 bo teraz <laughs> zadarłeś ze mną po prostu ostro. Otóż wiąże się ona, ta praca i ta pasja, z wytwarzaniem piosenek dla ludzi. I możesz powiedzieć komuś, że mm, kto, i myślę, że ty nie jesteś takim człowiekiem, tylko było jakieś to zadziorne pytanie, kto chciałby strywializować zawód y, grajka, muzyka, piosenkarza, y, wytwórcy piosenek, rapera, że wiesz co, ja przynajmniej mam jakąś taką wymierną rzecz. Mogę pójść do bagażnika i powiedzieć: dzień dobry pani, jest tu taka piosenka, po której jest pewna szansa, że pani się uśmiechnie. A może nie pani, bo pani nie wszystko skuma, ale może pani córka się uśmiechnie. Jest też taka piosenka, która jest bojowa i może będzie miała pani yy, większą łatwość rozpoczęcia dnia, kiedy pani sobie puści ową piosenkę rozkręconą na pełen regulator.
A to słuchaj...
I myślę, że ludzie na posadach, które nic nie wytwarzają, zatrudnieni w przesuwaniu cyfr z miejsca na miejsce albo reklamowaniu produktów, których nikt, wiesz, to nie jest tak, że budzisz się i zastanawiasz się, słabo mi ostatnio zareklamowano proszek. Fajnie by było, żeby znalazł się jakiś specjalista, który naprawdę zareklamuje mi to dobrze. Raczej opędzasz się od reklam. A, a powszechnie jest to, jest to tak zwana poważna robota, więc ja tego kompletnie nie kupuję.
To sko- skoro możesz, wiesz, zaproponować tej, tej pani, że tak powiem, tą piosenkę z bagażnika, to miałeś taki moment w swoim życiu, że wiesz, że trochę jakoś, że to bycie raperem było dla ciebie trudne, powiedzenie komuś siema, jestem raperem, to jest jakiś, był jakiś, nie wiem, jakiś taki element, wiesz. No teraz już jest lepiej, ale kiedyś raperzy byli kojarzeni z takim czymś, że, że, to, że to jest takie jakieś z blokowisk i tak dalej.
To prawda. <clears throat> To zależy od y, czasu w życiu, jakim się znajdę. Był taki czas, że mnie to bardzo frustrowało, bo na przykład wydawało mi się, że ja już robię trzecią płytę, czy czwartą, współpracuję sobie z jazzmenami. Na przykład moja pierwsza solowa płyta z dwa tysiące piątego roku miała takie jazzowe intro, tam było parę takich jazzowych numerów i wydawało mi się, że, e, że, że świat gdzieś może w miarę ze mną będzie nadążał za tym rozwojem i nie będzie o mnie myślał per yo, yo, yo i zawsze te odwieczne gesty, kiedy ktoś słyszy, że jesteś raperem, aha, czemu ludzie zaczynają tańczyć, wiesz, jak, jak ktoś mówi, no wiesz co, robię muzykę rock'n'rollową z kumplami, to nikt nie robi, wiesz, a może robi? No nie wiem, w każdym razie mnie to, yy, mnie to trochę dekoncentrowało i irytowało, a potem pomyślałem, że cóż, jest to, jest to taki jest urok tego, tej pasji, tego zawodu, tej zajawy, że, że ludzie mają swoje stereotypy, trzeba z tym żyć i dla kogoś yy, Dla wielu, wielu, wielu ludzi zawsze jesteś tym gościem na początku swojej drogi i myślenie o sobie per ja już jestem na takim rozwoju artystycznym, że właściwie to na hasło raper powinienem się obrażać, albo jak to nie wiesz, że ja tam piszę jakieś felietony. Otóż kurwa większość ludzi o tym nie wie i ma totalnie to wpięcie i należy tak żyć, żeby ludziom udowadniać, że to, co robisz, jest wartościowe za każdym razem tak, jakby to był twój pierwszy utwór, pierwszy refren, pierwszy numer z jazzmenami, pierwszy felieton. Jakbyś dosłownie sekundy temu wszedł do gry. I, i jeżeli ktoś robi, wiesz, aha, raperem, no to wiesz, no, tak, no. Nie ma co się spinać.
Właśnie No dobra. <laughs> Słuchaj, bo też często, że tak powiem, jesteś narratorem w swoich tekstach. Na przykład na tym nowym mixtape'ie Love Your Songs, w kawałku Wyszczotkuj konia, gdzie opisujesz tego gościa, który zna się na, zna się na wszystkim, prawda?
No, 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 dwie postaci tam się znalazły, tak.
Tak, tak, tak. I y, czy potrafiłbyś, że tak powiem, y, opisać ludzi, którzy będą za piętnaście lat, młodzież, która będzie za piętnaście lat? Na przykład wydaje mi się, że jesteś osobą z tego pokolenia, które jest uznawane za to pokolenie, ostatnie pokolenie bez wychowania z internetem, wiesz, z technologiami, bez ciągłego siedzenia przy telefonie. Jak byś potrafił, o, o, potrafiłbyś opisać to pokolenie, które będzie za piętnaście lat?
Nie. <laughs> Co ich czeka?
Tak.
Albo co nas czeka, kiedy zapomnimy, że jesteśmy ludźmi sprzed epoki internetu.
No tak, w sensie, jak na przykład...
No bo wiesz, to nie jest tak, że moi znajomi, którzy yy, wkleili się w media społecznościowe tak zwane, jakoś się bardzo różnią od tych, którzy z nimi wyrośli. To raczej z dziw, taka ta dziwna, przewrotna sztafeta pokoleń, w ogóle rewers, czyli to ci yy, starsi, którzy powinni być mądrzejsi, być przewodnikami, biorą najgorsze nawyki od tych, którzy powinni się uczyć od starszych, to nie? What the fuck?
A, a może to jest tak, że po prostu ci młodsi już pewne, że tak powiem, te nawyki prze, w okresie dorastania z tymi technologiami już przerobili. Że a ci dopiero odkrywają i w tym momencie muszą to przejść całą tą drogę z tymi technologiami na nowo.
No, ale ci młodsi zobaczyli, że starzy nie mają żadnej kultury w obcowaniu z y, informacją na przykład i pewnie uczą się tego od nich. A czemu y, ci, którzy nie urodzili się z internetem i y, jego taką napastliwą postacią, dają się w to wciągnąć, no to myślę, że to wynika z takiego powszechnego wygodnictwa. I to wygodnictwo gdzieś można kontrolować na pewno.
Z perspektywy takiego widza, skąd takie zmiany w twoim życiu, że mówisz, że masz smartfona, że zrobiłeś prawo jazdy, coś takiego szczególnego się wydarzyło, czy po prostu stwierdziłeś, kurde, czas zrobić te rzeczy, czy...
Nie no, wiesz, kupno smartfona yy, raczej należałoby postrzegać w kategorii porażek, yy, a zrobienie prawa jazdy w kategorii małych sukcesów.
Jedno było po, pokonaniem swoich słabości, a drugie było z tym nieszczęsnym y, urządzeniem elektronicznym. <clears throat> Trochę się bałem, że przestaną produkować telefony, które ja lubię, <laughs> których, wiesz, wciśnięcia klawisza potrzeba naprawdę silnego człowieka. Ym, I że, że zostanę zmuszony do tego, żeby nabyć telefon z dotykową sytuacją interfejsową. Co ja pierdolę. No w każdym razie rozumiesz, o co chodzi. Chciałem wyprzedzić ten moment, że, że będę zmuszony do tego, że nie będzie już innych i nagle stanę przed tym, więc chciałem wyprzedzić ten moment. Myślę, że niedługo wyprzedziłem ten moment. Że to już jest konieczność, no.
Okej. Okay. Czy chciałbyś...
Natomiast prawo jazdy to jest walka, walka po prostu, wiesz, z wielkim mentalnym kałasznikowem, której mogę opowiadać długo, bo,
A, a nie chciałeś się... A nie chciałeś się po prostu...
bo <laughs> kosztowała mnie dużo nerwów.
Nie wiem, czy słyszałeś o tym zielonym listku, co teraz wchodzi. Nie chciałeś się może przed tym uchronić, że tam przez pierwsze dwa lata od stycznia trzeba będzie jeździć tam dziesięć mniej, e, jakieś mieć tam naklejkę na szybie i tak dalej, nie?
Słyszałem o tym, że będzie coś takiego i przypadkowo udało mi się tego uniknąć, ale też nie uważam, żebym nie zasługiwał na ten zielony listek. To znaczy, skoro jestem świeżakiem za kierownicą i naprawdę nie jestem kozakiem i uczestniczyłem w małej ilości sytuacji drogowych, które mogły stestować moje umiejętności, to czemu bym mnie społecznie nie naznaczyć? To byłoby takie, wiesz, przy chęci do... No nie wiem, no. Może to by się przydało, nie wiem.
Słuchaj, Mes, bardzo ci dziękujemy za tą przemiłą rozmowę.
Dziękuję również.
Ten typ mes obrał z nami dzisiaj cebulę. I jeszcze mamy takie pytanie a propos konkursu, albo rozdawałem, przy, przyniosę dzisiaj do nas kilka swoich mixtape'ów Love Your Songs i chcielibyśmy cię zapytać o pytanie konkursowe, na które nasi widzowie będą musieli odpowiedzieć.
Tak, to w związku z tym, że zostawiłem w swoim zielonolistkowym samochodzie te mixtape'y, to pójdę po nie i wymyślę w ten czas pytanie dla Państwa. Konkursowe pytanie będzie takie, że w związku z tym, że do mixtape'u Love Your Songs pierwszy singiel yy, i teledysk, jedyny jak dotąd, zrobił yy, Wrotas, jeżeli chodzi o muzykę. Mam yy, dla Państwa pytanie podwójne. Jakie jest alter ego, jeżeli chodzi o ksywę Wrotasa? Yy, jak się jeszcze inaczej nazywa ten bardzo utalentowany producent, multiutalentowany producent? I proszę wymienić jeszcze dwa, poza możliwością, z moją skromną osobą, dwa single, które wyprodukował młody Wrotas.
Bang.
Czyli jak się nazywa jego druga ksywa, jak brzmi? <laughs> I te dwa single poza możliwością. Do wygrania trzy Love Your Songi yy, podpisane.